Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy od województwa podkarpackiego, a konkretnie od malowniczo położonego ekologicznego gospodarstwa, które znajduje się na granicy Beskidu Niskiego i Bieszczadów. Rodzina Maziejuków zajmuje się tu ekologiczną hodowlą liczącą obecnie 300 kóz mlecznych i przetwórstwem ekologicznych serów. Tutejsze tereny wypasów to jedno z najczystszych przyrodniczo miejsc w Polsce, dzięki czemu mleko kozie i sery mają bogate właściwości odżywcze i zdrowotne. Jak potwierdzają badania naukowe, mleko zwierząt ekologicznych charakteryzuje się wyższą wartością biologiczną niż mleko pochodzące z intensywnej produkcji konwencjonalnej. Dotyczy to zawartości witamin, kwasów tłuszczowych i ich wzajemnej proporcji. Jak mogliśmy się przekonać, wszystko u Maziejuków odbywa się z poszanowaniem natury i blisko niej. Wprost z pastwiska Marysia kieruje swe kroki do koziego przedszkola w gospodarstwie. Nie da się nie zauważyć, że cieszy się tam sporym zainteresowaniem.
Zapraszam. To nasze królestwo kozie. No witaj w naszym przedszkolu kozim. To są tegoroczne kuski. No, pierwszy kontakt z kwiatami już jest.
O, już jest.
Kuski szczęśliwe, że wreszcie mogą spróbować pięknych nasturcji.
<laughs> Jakie słodkości, ile one mają?
No, one mają prawie 3 miesiące. Urodziły się pod koniec lutego.
Skąd ta miłość do kóz w waszej rodzinie?
Och, to już mój tato pod koniec lat 90. Zaczął hodować zwierzęta i stwierdził, że jedna koza będzie dla jego bratanka, który był uczulony. No i tak z jednej kozy, z tej figi, urodziło nam się kolejnych parę kóz, zjadły nam uszczelki w Trabancie. Po czym nagle pewnego dnia się okazało, że mamy ponad 80 kóz, że już trzeba produkować na sprzedaż, no bo już sami nie jesteśmy w stanie zjadać tych serów. No i zaczęła się nasza przygoda z kozami. I prawdę mówiąc, początkowo byliśmy odbierani jak wariaci. To było tak, że ojejku, kozy, ludzie, przecież to niedobre, to śmierdzi, to przecież jest biedniackie stworzenie. A potem się okazało, że staliśmy się troszeczkę taką lokalną ciekawostką i coraz więcej osób do nas przyjeżdżało na kontakt właśnie, o chociażby taki jak mamy teraz.
Na kozioterapię.
No i tak sobie rodzinnie z nimi pracujemy. Jak dostają jakiekolwiek Miejsce, na które mogą wejść, już na nim są.
Wejdą.
Tak, tak. I to zwykle dwie albo trzy na raz. Przy okazji są no świetnymi mlekodawcami, ponieważ dają genialne mleko.
Kozie mleko jest doskonałe dla dzieci i alergików. Sery kozie są źródłem wartości odżywczych, takich jak wapń, kwas foliowy, witaminy i sole mineralne. Specjalnością gospodarstwa jest tradycyjne przetwórstwo mleka niepasteryzowanego, niczym domowy wyrób serów białych, podpuszczkowych, bundz i bryndza, dojrzewających, wołoskich i farmerskich, twarożków czy serwatki. W serach z ekologicznym certyfikatem nie są dozwolone niektóre dodatki stosowane w produkcji konwencjonalnej, jako barwniki, środki konserwujące lub wzmacniające smak. Niepasteryzowane mleko, z którego robi się ekologiczne sery, daje produktowi szczególne walory prozdrowotne.
Myślę, że teraz jest szaleństwo chyba na rynku, jeśli chodzi o sery kozie.
Ta ewolucja przez te ponad 20 lat to dla nas to jest coś niesamowitego, bo jak zaczynaliśmy, to trzeba było ludzi raz za ręce łapać, żeby próbowali koziego sera, a potem okazało się, że kolejki się ustawiają po kozi ser. Zresztą masz doświadczenie, jeździsz przecież, zwiedzasz gospodarstwa, ile kóz jest w tych gospodarstwach, ile osób ma zawsze gdzieś lokalny, malutki kawałek sera koziego, który się sprzedaje w ciągu chwili.
Tak. Co to oznacza dla konsumenta, że wasze sery mają certyfikat ekologiczny?
Jeśli świadomy konsument, to bardzo dużo, ponieważ ma pewność, że jesteśmy nadzorowani, jeśli chodzi o to, co obiecujemy, czyli że nie stosujemy żadnych środków chemicznych, że nasze zwierzęta żyją w dobrej kondycji, chowane w tak zwanym chowie ekstensywnym, czyli spokojnego rozwoju z poszanowaniem natury.
Hello?
Również istotne jest to, że ta żywność jest mniej przetworzona. Łąki, które uprawiamy, w zasadzie to te zwierzęta uprawiają te łąki, są wielogatunkowe, kwietne, wieloziołowe. Wiele uczelni z Polski przyjeżdża do nas oglądać te łąki, ponieważ one są w świetnym kondycji, świetnym stanie. Te małe tuptaki przenoszą te nasionka na swoich raciczkach albo drugą stroną i zostawiają dzięki temu dużą różnorodność.
Czy wyobrażacie sobie teraz życie, czy ty wyobrażasz sobie życie bez kóz?
No, moje życie splotło się z kozami w sposób bardzo specyficzny, ponieważ prowadziłem sobie działalność w Krakowie i mój tato nie mógł pojechać na biofach. To był 2005 rok. I ja mówię, no to pojadę za ciebie, ojejku, tam dam radę. Zobaczyłem uśmiechniętych, wspaniałych ludzi, którzy produkują świetną jakość, świetną żywność. Cieszą się, czują się jedną wielką rodziną. I nagle zdałem sobie sprawę, że mój tato z moim bratem są częścią tej rodziny. Stwierdziłem, ja nie chcę nic innego robić. Ja chcę być rolnikiem ekologicznym. Chcę po sobie zostawić coś fajnego.
Każde gospodarstwo, które chce produkować w sposób ekologiczny, musi przejść proces zwany przekształceniem, aby uzyskać certyfikat. Niezależnie od niego liczy się również serce wkładane w działalność. Bez niego ani rusz.
Marysia, o dziwo, wyjechała z gospodarstwa Maziejuków bez dziur w sukience. Pewne niedogodności podczas nagrania kozy wynagrodziły jej ciepłym przyjęciem. Takich wizyt z pewnością się nie zapomina. Ruszamy w dalszą drogę. Trafiamy do województwa dolnośląskiego, a konkretnie do Lubnowa. Z pasją swoje ekologiczne gospodarstwo prowadzą tu Krystyna i Robert Wagnerowie, nazywani prekursorami ekologii na Dolnym Śląsku. Nie bez przyczyny zyskali również pierwsze miejsce w konkursie na najlepsze gospodarstwo ekologiczne w kategorii Ekologia Środowisko. Zdecydowali się także prowadzić ekologiczne gospodarstwo demonstracyjne. Rolnicy chętnie dzielą się swoją wiedzą i doświadczeniem z osobami, które chciałyby rozpocząć lub rozwinąć prowadzenie ekogospodarstwa. Uprawiają nie tylko owoce i warzywa, ale także zioła i stare odmiany zbóż.
Jak to się stało, że zaczęliście Państwo prowadzić gospodarstwo ekologiczne? Skąd ta decyzja?
Było to bardzo dawno temu i wcale nie za górami, nie za lasami. No cóż, doszliśmy do takiego wniosku poprzez swoją świadomość, że to, co kupujemy, nie jest to takie, jak bierzemy ze swojego ogródka. Więc pomyśleliśmy, że możemy to robić na większą skalę i przy okazji, jak sami siebie, uszczęśliwiać <laughs> również innych. No i tak się zrodził pomysł, aby tych warzyw i zbóż uprawiać więcej. Później wyszła taka sytuacja, żeśmy mieli okazję dokupić parę hektarów ziemi i dzisiaj robimy to na ponad 10 hektarach, produkując warzywa, około 4 hektary, jak również zboża. No i zboża ukierunkowaliśmy się na produkcję starych zbóż, czyli płaskórka, samopsza, orkisz, takie fajne zboża. Ja pamiętam na początku to nawet nie było możliwości dobrze to zapamiętać nazwę, nie? Pamiętam, jak syn mówił do mnie, że płaska skórka. <laughs> To chodziło o płaskórkę. Tak, było to dość dawno. Przyszło może nieoczekiwanie, ale w porę. Uprawiamy ze względu na to tak dużą różnorodność, że jest takie zapotrzebowanie, bo to się działo tak, że najpierw była tam jakaś marchewka, buraki, czyli podstawówka.
No ale sprzedając to swoim klientom po to, żeby móc żyć, no okazało się, że oni chcą skorzonerę, to znowu wymyślają tam jakieś inne warzywo i tak dalej, więc powolutku, powolutku dokładali żeśmy tego do naszego ogródka i nagle okazało się, że jest tego już tak wiele, że już są problemy z obróbką. Te problemy z obróbką są do dnia dzisiejszego.
Rolnicy koncentrują się na sprzedaży świeżych owoców i warzyw. W sezonie letnim nadwyżki owoców i warzyw są także przez nich przetwarzane. Do przetworów stosowane są dodatki dobrej jakości, m.in. cukier trzcinowy z certyfikatem ekologicznym, octy winne lub owocowe. Dużą część przetworów stanowią kiszonki i zakwasy. Działalność przynosi im dochody, ale także po prostu satysfakcję i radość.
Powiedzmy teraz o rynku zbytu. Gdzie Państwo sprzedajecie swoje produkty?
No my jesteśmy pionierami, jeżeli chodzi o produkcję ekologiczną na Dolnym Śląsku, więc na początku lat 2000 wpadliśmy na taki pomysł, aby sprzedawać nasze produkty bezpośrednio do rolników. No ten pomysł wypalił dzięki naszym znajomym, którzy nam pomogli w tym przedsięwzięciu i myśmy zrobili sobie sieć zbytu we Wrocławiu. Najpierw zbieraliśmy zamówienia i raz na 2 tygodnie się woziło, a później zrobiło się odwrotnie. Tych zamówień było tyle, że trzeba było wozić co tydzień. Więc ja wyjeżdżałem w czwartek rano, wracałem wieczorem, sprzedawałem wszystko, wszystkiego było mało, bo tych konsumentów było coraz więcej, coraz więcej, no ale myśmy mieli zbyt dzięki temu.
I na koniec niech Pan powie, co Pan najbardziej kocha w swojej pracy, w tym, co Pan robi, bo widać, że oddaje Pan w to całe serce.
Powiem wam tak, ja całe życie uwielbiałem warzywa. Nie wiem, to gdzieś tam zostało mi zaprogramowane. Wobec powyższego ja lubię koło tych warzyw chodzić. Znam się na nich, bo robię to wiele lat i to mnie cieszy. I teraz tak jak mówiłem o tym kompoście, nie? Dynia mi rośnie na kompoście, na oborniku, gdzie tak rośnie. No to są najpiękniejsze chwile. No bo sobie pomyślcie, jest obornik w bardzo wielu gospodarstwach. Tam nie ma dyni na oborniku, a u mnie są. To jest przecudne. Cóż więcej chcieć?
To jest właśnie pasja, która urzeczywistnia się i funkcjonuje na co dzień. To nie są ważne pieniądze. To są ważni ludzie, którzy doceniają to, co się robi. No, co więcej można chcieć?
Ruszamy w dalszą drogę na Kujawy i Pomorze. Mijamy pola pełne zbóż. Co z nich powstaje? Na przykład chleb. Byśmy mogli go spożywać, niezbędna jest praca piekarzy, ale przede wszystkim rolników, producentów zbóż. Jednym z nich jest prekursor ekologicznego rolnictwa w Polsce Mieczysław Babalski, specjalizujący się w ekologicznej uprawie zbóż. Z nich powstają m.in. mąka i makarony, wszystkie z certyfikatem, unijnym logo produkcji ekologicznej. Jednak nie od produkcji wszystko się zaczyna, ale od ziaren, czyli pola. Wyruszamy na nietypowy spacer pośród kłosów. Ekologiczny sposób uprawy widać tu gołym okiem. Nie tylko dlatego, że chwasty są tutaj mile widziane, bo nie stosuje się środków ochrony roślin. Znaleźć można m.in. samoprze, płaskurkę i jorkisz, najstarsze odmiany zbóż na świecie. Cenione ze względu na bogactwo witamin, minerałów i aminokwasów. Trafiamy do przetwórni Pokrzydowskiego Królestwa Mieczysława Babalskiego, miejsca pełnego magii, ale przede wszystkim ekologicznych produktów.
Moje marzenie to właściwie było robienie serów. I próbowałem te sery robić, ale te sery mi nie wychodziły nigdy jak w Szwajcarii. I dzwonię do tego Szwajcara i mówię, no słuchaj, co ja mam zrobić, że ten ser nie jest taki jak u ciebie? A on mówi, dobrze, jak ty wysoko mieszkasz nad poziomem morza? Ja mówię, około 100 metrów. Wejdź na 1000, tam będzie lepszy ser. Ale ja mówię, dobrze, ale u nas jest dużo zboża. No to rób coś ze zboża. No. I zaczęliśmy robić makaron, kaszę, płatki. I tak po kolei, po kolei, że tych produktów właściwie zbożowych mamy około 50 różnych rodzajów. Również od żyta, pszenicy, jęczmienia, owsa, gryki. Weszliśmy właśnie jeszcze w te stare gatunki, samopsza, płaskurka, orkisz. Także ta gama produktów się powiększyła. Dzięki rolnictwu ekologicznemu mamy możliwość korzystania z tych właśnie starych gatunków zbóż, które dają nam energię i zdrowie, ponieważ coraz więcej ludzi jest uczulonych, ma alergie, ma coraz większe problemy z sobą, ponieważ im czegoś zawsze brakuje.
Produkty z uprawy ekologicznej są specjalnie oznakowane. Co to oznacza dla konsumenta?
Konsument Może kojarzyć żywność ekologiczną z tym znaczkiem Unii Europejskiej, który jest zielony i ma te gwiazdki naokoło, taki kształt listka i to świadczy o, że produkt jest ekologiczny. Każde gospodarstwo, każda przetwórnia co roku jest szczegółowo kontrolowana pod względem produkcji tych produktów ekologicznych. I tak, że u nas w rolnictwie ekologicznym i w przetwórstwie ekologicznym nie bada się tak jakby sposobu produkcji, ale od samego, można powiedzieć, od pola do stołu się bada ich sposób wytwarzania.
Do stołu.
Produkty ekologiczne są bardzo często badane na pozostałości 400 środków chemicznych, które stosuje się w rolnictwie. Nasze produkty są wolne.
Konsumenci coraz częściej zwracają uwagę na etykietę, na oznakowanie, na certyfikację.
Bardzo szczegółowo jeszcze piszą maile, czy pytają, czy tam na pewno nie ma glifosatu i czy tam nie ma jakiegoś środka chemicznego innego, czy na pewno uprawiane są ekologicznie. Ja mówię, że każdy rolnik, który ma certyfikat, podlega takiej szczegółowej kontroli.
Produkcja ekologiczna wymaga większego nakładu pracy.
No, dużo większej pracy jest, ponieważ nie stosuje się tych środków chemicznych, które niszczą, można powiedzieć, te zioła, które...
O, tutaj widzę konkol.
To jest konkol. Konkol jest konkol, wyczka. No, praktycznie w rolnictwie ekologicznym można zobaczyć, że w zbożu jest bardzo dużo różnych, no, dużo różnych nasion. Konkol jest to taka roślina, która jest bardzo piękna, ładna w zbożu, ale świadczy o tym, że gleba, na której rośnie, jest czysta. W rolnictwie ekologicznym trzeba wprowadzać nawozy organiczne. Najlepszym nawozem organicznym jest obornik, najlepiej od krów. Wprowadzać płodozmian, to znaczy następstwo roślin, ponieważ niektóre rośliny nie lubią po sobie rosnąć, na przykład zboże po zbożu nie lubi. Dlatego trzeba wprowadzić roślinę motylkową. Roślina motylkowa ma ten dar korzystania z tego azotu, który jest martwy w powietrzu. I praktycznie te uprawy muszą być tak jakby dobrze pielęgnowane. Dlatego trochę tej ręcznej pracy jest, więcej czasu to potrzeba. Dzięki temu państwo daje dotacje. I rolnik, gdyby podpadł i by był zastosowany jakiś środek chemiczny, to tą dotację musi zwrócić.
A jeśli chodzi o walory odżywcze produktów ze zbóż z ekologicznej uprawy?
No wiadomo, że jest tak jakby większa gama pierwiastków, większa gama przyswajalnego białka, no i trochę więcej tych witamin, które nam są bardzo potrzebne.
A witamin, podobnie jak zdrowej żywności, nigdy za wiele.
Podróż z klimatem i z pasją kontynuujemy w województwie mazowieckim, a konkretnie w jednym z polskich jabłkowych zagłębi, w Sadach Grójeckich.
Ponad 500-letnia historia tutejszych jabłek związana jest z królową Boną, która w XVI wieku otrzymała w tej części kraju ogromne połacie ziemi i przeznaczyła je na plantację drzew owocowych, a w szczególności jabłoni. Przez kolejne stulecia za dekretem Zygmunta II Augusta jabłka z okolic Grójca trafiały na królewski stół. Teraz trafiają do współczesnych konsumentów. Odwiedzamy jednego z producentów, Marcina Lisa, który z pasją kontynuuje wielopokoleniową rodzinną sadowniczą tradycję, a ta łączy się z nowoczesnymi technologiami przyjaznymi środowisku, które wkraczają na drogę do zrównoważonego ogrodnictwa.
Później kultywowanie tych tradycji produkcyjnych przez duchownych, którzy to mieli wiedzę odpowiednią, tak żeby odpowiednio przycinać drzewa, dbać o nie i tak dalej. A później no to już poszło lawinowo na przełomie XIX-XX wieku. Doradcy sadowniczy się pojawili, później słynny profesor Pieniążek, który wiedzę i technologię przywiózł ze Stanów Zjednoczonych. No i tak już się zaczęło, a jak już jeden rolnik posadził drzewko, to i tak zaczęli sadzić kolejni, kolejni, kolejni. Wytworzyła się cała infrastruktura wokół tego. No i mamy to, co mamy, no jeden największy sad Europy.
Panujący w rejonie Grójecczyzny specyficzny mikroklimat wpływa na smak i zapach owoców. Tutejsze jabłka mają 27 odmian.
Ten specyficzny mikroklimat przekłada się też na smak tutejszych jabłek.
Poprzez te różnice temperatur wykształca się w owocach wyższa kwasowość. Jabłko dobrze wykolorowane jest gwarantem posiadania tych wszystkich witamin, a jest ich prawie 12.
Jest pan dumny, że kontynuuje pan tą tradycję uprawy jabłka grójeckiego?
Oczywiście, że jestem dumny. To jest też tak, że żyjemy obecnie w takich czasach, gdzie technologia produkcji bardzo się rozwija. Sprawia mi mnóstwo frajdy produkcja w nowych systemach, przekształcanie w ogóle tych starych sadów w nowoczesne, takie jak właśnie tutaj widzimy.
W 2011 roku jabłka grójeckie dołączyły do grupy europejskich produktów rolnych, otrzymując chronione oznaczenie geograficzne, którego logo znaleźć można na każdym jabłku. To europejski znak przyznawany produktom regionalnym o określonej jakości, o nazwie nawiązującej do miejsca, w którym jest wytwarzany i podkreślającej ich związek z tym miejscem. Na terenie Grójecczyzny uprawia się sady karłowe, które dostarczają około 40% krajowej produkcji jabłek, a w niektórych gminach sięga ona nawet 70%. Na tym kończymy naszą podróż. Czas odpocząć, by znów ruszyć w drogę. Do zobaczenia!
Chochlik nie włączył kamery.
Marysia, ty nie możesz trzymać tą ręką tak, bo sobie całą buzię zasłaniasz.
To jeszcze raz.
No.